Wax Beats dwa tysiące szesnaście. Spójrz na to z mojego punktu widzenia, człowiek. Spójrz na to z mojego punktu widzenia. Wojny, choroby, tragedie i zmartwienia. Rosja kontra Zachód, brak porozumienia. Wojska siejące strach i zniszczenia przekraczają granice w poszukiwaniu schronienia. Brak pożywienia z powodu przeludnienia. Ciężkie przypadki nie do wyleczenia. Często datą zgonu jest data urodzenia. Degeneraci wciąż szukają ukojenia. Ukojenia w postaci bólu i cierpienia. Czwarty stopień, okultyzm, nawiedzenia. Krążące na zgubę ludzkich dusz diabelskie odzwierciedlenia. Szatańskie pomioty, przedziwne istoty, makabryczne zdarzenia. Coraz więcej ludzi samobójstwo popełnia. Zbliżamy się ku końcowi naszego istnienia. Otwórz oczy, spełnia się przepowiednia.
Tylko głupiec tego nie dostrzeże. Bestia wkrótce ludzką postać przybierze.
Od zarania dziejów i od dawien dawna ludzkość stała się bezradna, grzech ujrzał światło dzienne, polała się krew, zło stało się bezwzględne. Od zarania dziejów i od dawien dawna ludzkość stała się bezradna, grzech ujrzał światło dzienne, polała się krew, zło stało się bezwzględne. Gniew natury wylany podczas huraganu. Chcesz żyć z nią w zgodzie, to dbaj o nią i szanuj. Święta wojna wyznawców Koranu. Dochodzi do rozłamu z powodu religii islamu. Nadciąga do nas fala muzułmanów. Dzieci rodzą dzieci, pedofilia wśród kapłanów. Biała rasa panów, wyznawcy Ku Klux Klanu. Czerwony rynek, handlarze kości i organów. Najdroższe marki, loga, wszystko to dla szpanu. Pieniądz droższy od Boga, lepiej się zastanów, jakie świadectwo daje swojemu panu. I dokąd, dokąd, dokąd to wszystko zmierza? Otwieram oczy szeroko i w to nie dowierzam. Do czego jeszcze ten człowiek się posunie, zanim zrozumie, że kiedyś to wszystko runie. Od zarania dziejów i od dawien dawna ludzkość stała się bezradna, grzech ujrzał światło dzienne, polała się krew, zło stało się bezwzględne. Od zarania dziejów i od dawien dawna ludzkość stała się bezradna, grzech ujrzał światło dzienne, polała się krew, zło stało się bezwzględne. Od zarania dziejów i od dawien dawna ludzkość stała się bezradna, grzech ujrzał światło dzienne, polała się krew, zło stało się bezwzględne. Od zarania dziejów i od dawien dawna ludzkość stała się bezradna, grzech ujrzał światło dzienne, polała się krew, zło stało się bezwzględne.